Hrabia Aleksander Fredro, Nieśmiertelna. Piękna w swym dziewiczym kwiecie, nić marzenia snuje z siebie, po niej sunie się po świecie, nią zawiesza się na niebie. Pierwszą siłą, gdy się dźwignie, pędzi w górę tak wysoko, że głos żaden nie dosięgnie, nie dosięgnie żadne oko. Tam młodości słońcem grzana po tęczowych farbach pływa lub gwiazdami obsypana w świetle księżyca spoczywa. Później powoli opada na ziemskich kwiatów kobierce, jakby pszczółka z serca w serce wnika, szuka, skrzętnie bada, czy też które ją popieści, czy przytuli, czy umieści. I miłością się obwija, i miłością się zasklepia, i dzień po dniu nitkę zwija, co do życia ją przyczepia. A gdy spadnie ziemska szata, ona śnieżna cicho wzlata. Wzlata w górę coraz wyżej, płynie światła coraz bliżej, aż na koniec w promień wzięta wróci w źródło skąd poczęta, nieśmiertelna, czysta, święta.